Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś mamy gościa z bardzo daleka, aż ze Szczucina. Witamy w naszym studiu pana Jana Sipiora, burmistrza Szczucina.
Tak jest. Dzień dobry.
Dzień dobry. Rozmowę tradycyjnie z pięknych, przestronnych i klimatyzowanych murów pubu Śródmieście na szczęście, na szczęście przeprowadzą Seweryn Partyński Panie burmistrzu, w weekend y, kolejna odsłona szczucińskiego kręciołka.
Na szczęście klimatyzowany. Oraz Michał Gniadek.
Pogoda dopisała, y, jak wyglądała ta edycja i wiem, że to nie ostatnie y, tego typu, nie ostatnia tego typu impreza w Szczucinie.
No, jesteśmy współorganizatorem tego przedsięwzięcia. Wspólnie razem z Polskim Związkiem Motorowym organizujemy cztery cykle te, tego wydarzenia. Właśnie w ostatnią niedzielę odbył się trzeci, jeszcze nas czeka we wrześniu czwarta edycja. Pogoda dopisała. Być może trochę zbyt mało uczestników, ale podobno pojawiła się konkurencja w Limanowej tak istotna w kalendarzu tych zmotoryzowanych, że no trochę słabiej było z frekwencją zawodników.
To ja też burmistrza tutaj stanę w obronie tej frekwencji i powiem też, niedziela, miniony weekend był mocno aktywny, jeżeli chodzi o nasz region w imprezy. Przez Lisią Górę Perfekt, w Tarnowie Małopolska Tour, Wojnicz i wiele, wiele innych dookoła, wszędzie się coś działo, także jest taka też kulturalna rywalizacja między chyba gminami, muszę tak powiedzieć.
Jest to, jest to niewątpliwie tak, natomiast no, my mamy tą przewagę nad akurat tego typu imprezami, że mamy idealny, idealne miejsce do jego odbywania. Nasz plac targowy został tak zaplanowany, że można utworzyć naprawdę dobry tor wyścigowy i z tego korzysta i Polski Związek Motorowy, no i nasi mieszkańcy mają okazję zobaczyć to, co się dzieje.
I też chyba jak rozmawialiśmy kiedyś, yy, tylko już nie pamiętam, czy dotyczyło tej, tej inwestycji, czy innej inwestycji, ale chyba tej, yy, wspomniał Pan, że też warunki atmosferyczne są Wam niestraszne, bo jest to miejsce też zadaszone.
No takie, takie były zamiary, tak to zostało zaplanowane i faktycznie mamy trzydzieści arów pod dachem, więc to też jest rzadkość w naszym regionie.
Mhm.
Czyli w przypadku deszczu Szczucin jest bezkonkurencyjny, jeśli chodzi o takie.
No, dokładnie, dokładnie. Imprezy nawet nie małe można organizować pod dachem.
No właśnie, ten deszcz, ten deszcz, czyli Szczucin dotknęła kilka miesięcy temu, no może nie aż tak daleko, ale dwa, trzy miesiące temu dotknęła no, klęska powodziowa. Proszę powiedzieć, czy już Udało się jakby by, tak na bieżąco jakby naprawić powstałe szkody i jak właśnie ta powódź wpłynęła na wasz budżet, na wasze plany inwestycyjne tegoroczne?
Czy szkody się same naprawiły, bo teraz świeci słońce, jest gorąco, to w zasadzie wyschło.
Wyschło.
A to chyba tylko w jednym przypadku, w tym przypadku komarków. Natomiast cała reszta została. No, skutki powodzi, bez względu na to, jak rozległe, są zawsze długotrwałe. Tym bardziej, że trudno likwidować te, te skutki, szczególnie jeżeli chodzi o działalność gospodarczą osób fizycznych, bo to, co było na, na polach, najpierw przysuszone, potem zamoczone, czyli zalane wodą, ostatecznie teraz poddane kolejnej suszy, to jest brak planowania. Brak planowania to jest brak dochodów. Brak dochodów to są z kolei braki wpływu do budżetu, bo musimy pomóc mieszkańcom poprzez umorzenie podatku, no i wcześniej prowadzenie akcji powodziowej. Czyli ten wydatek to jest prawie milion złotych mniej w budżecie i w związku z tym no, o tyle musimy kroić swoje możliwości inwestycyjne.
Panie burmistrzu, pamiętam kilka tygodni temu zadzwoniła do mnie jedna z mieszkanek Szczucina, która narzekała na plagę komarów. Można to było przecież obśmiać, że a komary gryzą i ktoś się awanturuje, ale sorry, mam taki mamy klimat, jest lato, to muszą być komary, no ale Szczucin dotknęła ta plaga komarów, no i z tego co tak słyszę, jeżdżąc po samorządach, no zostaliście trochę na lodzie, jeżeli chodzi o pomoc państwa w tym
I sorry, taki mamy klimat. Muszą być.
No niestety tak.
zakresie.
Podobno to jest jeszcze procedowane. Gdzieś tam.
Tylko komary, komary zdechną.
Natomiast komary na skutek suszy zdecydowanie mniej się namnażają. Natomiast myśmy byli szczególnie dotknięci, bo tak na dobrą sprawę dziewięćdziesiąt procent powierzchni gminy była zalana, a komary mają to do siebie, że lubią ciepło i lubią wodę. Jest to środowisko, w którym się rozmnażają, więc te warunki do namnażania wręcz takiego arytmetycznego postępu w ich przyroście no, były zdecydowanie lepsze niż w innych miejscach. No, nie uzyskaliśmy na ten czas pomocy.
W ramach powodzi powiat dąbrowski, Powiśle Dąbrowskie najeż-, przeżyło swoisty najazd czołowych polskich polityków z premierem i wicepremier na czele. Ich, jak pan interpretuje ich obecność? Cokolwiek pomogła? Jest to dobre? Czy to jest po prostu jakiś fakt zwykły, medialny i na, do niczego się to nie przysłużyło?
W samym, w samym tym działaniu to trochę przeszkodziła, bo myśmy nawet nie mogli dowozić piasku w tym czasie, kiedy B O R operował na, na trasie przejazdu V I P-ów. Nie, no nie można powiedzieć, żeby nie pomogła, ale tej wyraźnej pomocy ani mieszkańcy, ani my jeszcze dzisiaj nie uzyskaliśmy. Czy nie dostaliśmy środków na odbudowę zniszczonego mienia, mieszkańcy nie uzyskali pomocy formalnej. Na ten czas jest dysponowana przez nasz Ośrodek Pomocy Społecznej jako zadanie zlecone państwa pomoc ta jednorazowa, która powinna była nastąpić najpóźniej do połowy czerwca, no a wypłacamy jeszcze w tej chwili.
Mhm.
Panie burmistrzu, mamy już dosyć sporo czasu po wyborach samorządowych. Ta kadencja to dla pana taki powrót do, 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 do władzy, do objęcia sterów, głównych sterów w gminie Szczucin. Na pewno już pan zrobił takie podsumowanie tego, co się zmieniło, kiedy była ta luka, kiedy pan nie był burmistrzem. Ta kadencja to jest czas jakby taki właśnie podsumowania i przygotowań do tego, do tej, do tej pięciolatki. Jak to wygląda? Jak...
Czy sprząta pan trupy z szafy,
Dokładnie.
To znaczy, no, pewnie wszystkie te elementy występują, bo no, ta przerwa logistyczna w tym, co ja kiedyś planowałem, a co jest w tej chwili do zrealizowania, na pewno mi przeszkadza.
które zastał pan po poprzedniku?
Nie ze wszystkimi działaniami moich poprzedników się zgadzam i trochę muszę plany no, przewartościować. Problemem jest to, że okres planowania, jeżeli chodzi o środki unijne, no jakby odjechał. Ja w tej chwili trudno planować, trzeba planować na kolejny okres budżetu unijnego, a nie...
Albo łapać resztki, które zostają teraz
No a teraz resztki są zamiatane z tym, że coraz trudniej, bo coraz więcej aspirujących, a coraz mniej możliwości.
w środku.
Tych środków jednak no, wyschło, no, wyczerpano. Próbujemy w tej chwili poprawiać, bo nie w sensie tym, że negujemy wszystko, co było wykonywane wcześniej, poprawiać trochę naszą strategię, a przy okazji plan rewitalizacji. No nie wszystkie zadania, które są konieczne do zrealizowania, tam zostały zawarte. Myślę, że do końca roku się z tym uporamy i jeszcze ze środków, które są w dyspozycji województwa małopolskiego, ale i państwa, będziemy starali się parę rzeczy wykonać. Przygotowujemy się już teraz do ruszenia z kanalizacją w tej części gminy, która jest zdokumentowana, czyli pozwalamy, posiadamy pozwolenie na budowę. Chcemy trochę inaczej ułożyć takie duże zadanie inwestycyjne, budowa przedszkola i żłobka. Zaplanowano dokładnie odwrotnie, nie, nie zbilansowano tych potrzeb. Bo zaplanowano duży żłobek z brakiem rozbudowy przedszkola. W tej chwili jest plan, by to odwrócić, czyli duże przedszkole z częścią żłobkową, jakby zaspokajającą wszystkie te działania. No i, i to, co się otwarło, Fundusz Dróg Samorządowych, aspirujemy w tej chwili, jesteśmy już po ocenie dwóch odcinków ulicznych w samym Szczucinie i mam nadzieję, że będziemy w tym roku jeszcze to zadanie rozpoczynać.
Ja z racji tego, że dosyć często jestem w Krakowie podczas przekazywania różnych promes, mam taką, takie wrażenie, nie wiem, czy się pan z tym zgadza, czy nie, że jest jakby takie większe otwarcie na samorządy, jeżeli chodzi o przekazywanie środków tych gmin, które y, są beneficjentami różnych programów, czy to, jak wspomniał pan, Fundusz Dróg Powodziowych, czy Fundusz Dróg Samorządowych, czy drogi dojazdowe do pól, et cetera. Można byłoby wymienić tych różnych, różnych segmentów wsparcia dosyć sporo. Pan też ma takie wrażenie, że te środki są jakby dystrybuowane do większej ilości gmin, są dzielone nie tylko tak jak dawniej, tak mi się wydaje, że dostawali sami swoi, tylko teraz no niemalże każde gminy, wszystkie gminy dostają, no nowo.
Nie chciałbym, nie chciałbym iść tym śladem, który pan zauważa, że kiedyś były dystrybuowane wyłącznie w jakimś tam kierunku.
Mhm.
Daleki jestem od takich posądzeń, natomiast wydaje mi się, że tych środków jest po pierwsze więcej, czyli że Zarząd Województwa Małopolskiego większą ilość środków dystrybuuje i to prawda do większej ilości gmin.
Mhm. Mhm.
My w części także korzystamy z tych, z tych środków, przynajmniej jeżeli chodzi o te drogi dojazdowe do Wól, to faktycznie było łatwe, zdecydowanie łatwiejsze niż wcześniej do uzyskania i te środki są spożytkowane.
No właśnie, ile pozyskaliście i
Znaczy myśmy akurat złożyli wniosek tylko na pięćdziesiąt, bo taką mieliśmy inwestycję.
mhm. Potrzeby? Mhm.
Może potrzeby były większe, tylko przygotowanie było tylko na takim etapie. Przygotowujemy się na kolejny rok, bo deklaracja Zarządu Województwa jest taka, że będą one dalej dostępne, więc w związku z tym no, będziemy o nie aspirować.
Mhm. Panie burmistrzu, szansa przed Szczucinem kroi się w postaci, rysuje się w postaci budowy połączenia z Centralnym Portem Komunikacyjnym. Być może sama ta główna trasa ominie Szczucin, no aczkolwiek z racji tego, że są, są tory, jest szlak wytyczony, no to odtworzenie tej już jakby łącznika Szczucina już do tej głównej magistrali, no to już nim może się okazać nie aż takim ogromnym wyzwaniem inwestycyjnym.
To znaczy na pewno każde otwarcie, każde otwarcie w kierunku centrali, znaczy tej części centralnej Polski, stolicy, jest otwarciem pozytywnym i niewątpliwie nas też będzie czekać pewien, pewien postęp w tym zakresie. Czy akurat uda się nitkę doprowadzić do, do tej centrali, do tej yy, centralnej yy, osi komunikacyjnej, trudno powiedzieć, ale na pewno będzie do kolei łączącej nas z centrum Polski bliżej. Yy, Te wszystkie inwestycje komunikacyjne nie są tanie. No, jedynym pozytywnym elementem jest to, że nadal funkcjonuje, choć zawieszona linia kolejowa, czyli jest własność polskich linii kolejowych i jest w związku z tym zdecydowanie łatwiej prowadzić inwestycje. Wykup gruntu, odszkodowania to są olbrzymie koszty i dużo czasu.
A to tylko umocnić nasyp, położyć tory i jechać.
A tu jest trochę łatwiej, ale zobaczymy, jak, co, co czas pokaże.
Mhm. Bo swego czasu pamiętam jeszcze za poprzedniej kadencji Sejmiku Województwa Małopolskiego, poprzedni zarząd deklarował nawet, że dołoży osiemdziesiąt procent do uruchomienia takiej linii. Były takie rozmowy w Dąbrowie Tarnowskiej prowadzone. Być może jeżeli teraz Ta szprycha, jak to popularnie się nazywa, która będzie łączyła Tarnów z Centralnym Portem Komunikacyjnym powstanie, no to już te koszty połączenia, dołączenia do tego Szczucina mogą nie być aż takie duże i samorząd województwa małopolskiego wespół z państwem, czy tam z gminami z Powiśla może akurat się uda to jakoś złączyć.
To znaczy, no, zamysł, zamysł reaktywowania tej linii faktycznie funkcjonował już od początku tego wieku.
Od początku, kiedy ją zamknięto.
Na dobrą sprawę tak, na dobrą sprawę tak i to z, dwu, z, wielu, z wielu względów, także tych sentymentalnych, mhm. niekoniecznie ekonomicznych. I te względy ekonomiczne przeważyły, że jesteśmy na tym etapie, na jakim jesteśmy. Z uwagi na to, że siła samorządów Powiśla Dąbrowskiego no, nie jest siłą znaczącą. Nasza zresztą mhm. także, tu nie chodzi o to, żebym mówił o sąsiadach, tylko także o sile naszego budżetu. Więc te udziały nie są takie łatwe do pozyskania. Ale jakaś szansa jest. Ja mówię, najistotniejsza szansa to jest to, że własność jest po tej stronie, po której być powinna i że jest wydzielony pas.
Mhm. A pan dostrzega, tak już będę cisnął ten temat yy, połączenia kolejowego, sens yy, pociąg do Szczucina.
Wyłącznie, wyłą, wyłącznie wtedy, kiedy będzie prowadził dalej.
Będzie miał ktoś tym jeździć?
To nie będzie tylko lokalna linia, tylko ta linia, która będzie albo skomunikowana, mhm. albo bezpośrednio prowadziła dalej. Dla nas tradycyjnie połączenie z Krakowem było bardzo istotne. Zresztą jesteśmy Małopolaninami zawsze, od zawsze. No a teraz jakby to jeszcze było otwarcie na centralną Polskę, czy nawet ten centralny port komunikacyjny, no to byłoby to, o co chodzi.
No i też na Kraków, no bo przecież jechalibyście też w drugą stronę, na Tarnów w kierunku Krakowa.
Dokład, dokładnie tak, no byłoby po prostu otwarcie i do stolicy województwa, i do stolicy kraju.
Mhm. Z kraju.
Jakie...
Mhm. A jeszcze skończę tylko, no ale ym, czy w takim wypadku często spotyka się pan z posłem Michałem Cieślakiem, który w ogóle stworzył wokół siebie y, aurę takiego propagatora połączenia y, z Warszawą, dwie godziny do dwie i pół godziny Warszawa.
Niemalże ambasador
Ambasador, dokładnie, i przecież mieszkaniec Szczucina, y, więc urodzony.
To znaczy urodzony w Szczucinie, w tej chwili nie mieszka w Szczucinie, ale tak, te sentymenty pewnie zostały po stronie pana posła.
Aha, aha.
Spotykamy się, spotykamy się, o tych sprawach też rozmawiamy, natomiast tak jak mówię, no, pozyskiwanie tych, którzy by wsparli to działanie, jest łatwiejsze na tym ciągu cięciwy niż łuku. I tak to, i tak to wygląda. No geometria jest taka prosta, no skraca się jednak odległości, a nie, nie mhm. wydłuża. Czyli to, to jest jakby druga kolejność, to jest Szczucin.
Dobra, odpuszczam już temat kolejowy. Seweryn, scena jest twoja, mikrofon twój.
kolejowy. Porozmawiamy, porozmawiamy o przyszłości, ale tej jeszcze bardziej, wydaje mi się, odległej. Jak pan myśli, jakie są wyzwania dla Szczucina w perspektywie najbliższych kilku lat? Bo tu mówimy o drogach, mówimy o połączeniach komunikacyjnych, jednak Szczucin boryka się no, z takimi problemami jak większość, większość tej wielkości miast w Polsce, czyli problemy z brakiem, brakiem pracy, odpływ młodych ludzi, Tarnów, który jest o wiele większy, również te problemy trawią miasto. Jak pan myśli, jest jakieś jakieś antidotum na, na problemy tych małych miast?
U nas chyba jeszcze bardziej dotkliwie ten temat wygląda z uwagi, zresztą podobnie jak w Tarnowie, z uwagi na to, że kiedyś, będąc jeszcze wsią, Szczucin był wsią mocno uprzemysłowioną. Wprawdzie kiedyś lokowano te zakłady pracy z przyczyn politycznych, mniej ekonomicznych, ale, był, ale miejsca pracy były i były te drożdże do rozwoju.
Ale to pomagało, prawda?
W momencie, kiedy no, administracyjnie na dobrą sprawę pozamykały się te zakłady, e, potem popadała ta cała reszta, całe otoczenie z przyczyn ekonomicznych, no to powstała pewna pustka. No a życie nie lubi pustki, więc substytuty w postaci wyjazdów, czyli tego wyludnienia, ewidentnie wystąpiły i one pewnie będą trwały długo. Dla nas jest problemem pozyskanie takiej możliwości rozwojowej, która dawałaby miejsca pracy na miejscu. Działania w tym zakresie są podjęte, natomiast one no, jakby nie do końca widać skutek, bo były na początku wielkie chęci, były deklaracje do tego, że ktoś będzie chciał inwestować. W tej chwili ci, którzy takie deklaracje składali, się z tego wycofują. Mimo tego, że w poprzedniej kadencji zakupiono znaczącą część gruntów, które mają być uzbrojone na strefę, strefę aktywności gospodarczej.
Dostaliście chyba pieniądze nawet chyba nie tak dawno.
No pieniądze są przyznane z Regionalnego Programu Operacyjnego, natomiast czy my je do końca weźmiemy, prowadzimy pełne polegające na trzech przynajmniej kierunkach. Już nawet nie te, że jest potrzeba, bo tę potrzebę to, to znamy, no, poziom bezrobocia na, na, na terenie Szczucina,
No po, Powiśle Dąbrowskie jest w ogóle w skali Małopolski na samym końcu.
no, w skali kraju wysoko.
Mhm.
No właśnie.
W skali kraju wysoko, ale jest to także bezrobocie trochę innego charakteru niż bezrobocie występujące w innych regionach czy miastach, może bardziej tak. Z uwagi na to, że w tym systemie, który jest rejestrowany w systemie bezrobocia, występuje najwięcej ludzi niewykwalifikowanych, czyli po wykształceniu podstawowym, co najwyżej gimnazjalnym, chociaż jest pewna grupa i tą grupę należy zauważyć i zrobić wszystko, by mogła się aktywizować. To jest grupa pań między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, które z in, innych przyczyn niż ci ludzie młodzi nie mogły wyjechać. Bo albo opiekują się dziećmi, albo starszymi rodzicami, albo jakichś innych przyczyn losowych muszą na miejscu pozostać i jest to grupa znacząca, około siedmiuset osób, których musi, dla których musimy znaleźć substytut.
Mhm. No to trudno też, wiem, że tam w Szczucinie działa prężnie szkoła, Centrum Kształcenia, gdzie, gdzie, gdzie przede wszystkim chyba panowie, no bo tam są takie zawody bardziej właśnie jakieś tam obrabiarka, tam skrawiarka, mechaniczne bardziej, gdzie można i...
No, jest to mechaniczna szkoła. No już teraz trochę zmienia charakter, ale tak, no, rdzennie była, było to technikum mechaniczne z całym otoczeniem. W tej chwili jest trochę i liceum, jest trochę mhm. liceum kierunkowych.
Ale
To chyba dobrze, że w takim mieście jak Szczucin, no nie trzeba wyjeżdżać, nie wiem, do Tarnowa, do Dąbrowy, tylko uczeń może zostać i z tego, co ja też tam kilka razy byłem w tej szkole, no na zupełnie przyzwoitych warunkach y, się kształcić, nie trzeba daleko jechać.
tak. Zadba, zadbano, powiat zadbał o to, żeby te warunki do kształcenia były dobre. Kadra jest stosunkowo dobra. Tutaj też nie można narzekać. Zresztą bezrobocie wśród nauczycieli też na naszym terenie występuje dosyć znaczące. Stąd też jest to naprawdę taka wartość dodatkowa, która z jednej strony ma możliwość zagospodarowania tej młodzieży, która nie musi się, za przeproszeniem, udawać gdzieś tam dalej w świat, no, odrywać od domu rodzinnego.
Już w momencie edukacji ucieka w zasadzie.
Już na tym etapie wstępnym, tak. No a jeżeli chodzi o efekty, efekty kształcenia też nie są najgorsze. Ja sam mam doświadczenie domowe, mój syn kończył liceum akurat na miejscu i z powodzeniem skończył studia, więc nie ma tutaj jakiejś bariery, która by stwarzała no, potrzebę emigracji w, w celu pobierania nauki w szkole średniej.
Syn w Szczucinie czy, czy na emigracji?
Nie, nie, syn akurat na emigracji i to poza granicami kraju.
No, tym inaczej, apelem uczniowie zostańcie i kształćcie się w Szczucinie. Kończymy dzisiejszy program, który...
No, tym bardziej, że próbujemy łącznie ze starostwem jeszcze udrożnić trochę, korzystając także z tych środków państwowych, udrożnić trochę komunikację w tym kierunku, czyli kursy, przywrócić kursy autobusowe ze Szczucina na zewnątrz i do Szczucina, łącznie z tym, że przystanek końcowy będzie właśnie przy tej szkole. Więc miejmy nadzieję, że to także wspomoże cały ten proces.
Okej, czyli korzystamy z transportu zbiorowego, uczymy się w Szczucinie. Naszym i Państwa gościem był dziś burmistrz Szczucina, pan Jan Sipiora. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Rozmowę tradycyjnie z pubu Śródmieście przeprowadzili Seweryn Partyński.
Oraz Michał Gniadek.
Dziękujemy i do zobaczenia.